Witam was w mojej małej kuchni. Dzisiaj robię muffinki zebrowe i ja zrobię 24 sztuki. I tu mam teraz składniki. Ja tu mam składniki na razie na 12 sztuk. I tu mam tak 150 g masła, 150 g cukru, tu mam szczypta soli, jeden cukier waniliowy albo wanilinowy, 2 jajka, 160 g mąki, 30 g kakao, to je te gorzkie kakao. Tu moja proszka, łyżeczka proszku do pieczenia. I ja jeszcze zaraz będę robić z tej samej ilości jeszcze 12 muffinów, ale białych. Także zamiast kakała się wezna mąka, czyli tu jest 30 gramów kakao, to się wezna 30 gramów mąki do tego, no zamiast kakao. Czyli tak, tu jest 160 gramów mąki plus 30 gramów mąki, to będzie 190 gramów. W sumie te suche składniki mączate, mączne mają być 190 gramów. Dobra, no przeciewimy sobie masło z cukroma, z tymi, na fajną to kremową masę, a potem przyjdą jajka do tego. A suche składniki się w międzyczasie wymieszą, te cukier i no, to przyjdzie na koniec. Chwilę, może jeszcze będę potrzebować mleko, ale to potem powiem na sam koniec, w zależności jaką będzie konsystencja. Piekarnik się rozgrzał już, włączy na 170 stopni góra dół. Dobra, jajka są ubite z masłem, masło ubite z jajkiem. I teraz tu pomału wciepnę te suche składniki, będę wciepować. W razie jakby była ta masa za bardzo gęsto, to dajcie troszeczkę mleka, no tak ciut, ciut mleka, łyczek. I to pomieszać do połączenia składników.
Dobra, ubite. Takie mo gdzieś mniej więcej być. Ja już zaraz zrobię jeszcze białe ciasto i możemy zacząć dzielić. Tu mam moje dwie masy. No, widzieliście, ja musiałam mleka dodać. Trochę tak gdzieś więcej jak 50 ml. Musicie patrzeć w zależności, jakie są wasze jajka duże. I teraz tak, tu mam łyżeczki małe od herbaty i teraz będę po jednej łyżeczce dawać tutaj naprzód białego, potem kakaowe, potem zaś białe i potem zaś kakaowe. No nie ma co ją przycisła, ale już tu zaczęła robić i go dach. Ja musiała trochę mleka dać, tu mu kakaową masę, tu mu białą. I już tu po łyżeczce dała masy. I ja już myślę, a nie zrobię kakao, nie zrobię zebry i no zrobię takie ciapki, takie łaciate. Tu trochę więcej mi się dał, w jednych trochę więcej, w jednych trochę mniej, ale to mi się wydaje, to nie szkodzi. I tak bana robić. Ja. Tak bana robić ze wszystkimi. Tu dach biało i teraz bana robić ta czekoladową. Dobra, i teraz to będzie pieczone tak na 170 stopni, góra dół, bez termobiegu, tak gdzieś 20 minut. Zróbcie próba patyczki. Co się. Tak wyglądają moje muffinki. No, 24 sztuki, 26 mi wysło. Dwa jeszcze pieka, 24 już upiekłach. Ale fajne są, takie pulchniutkie. Możecie przystroić, ja to tak zostawię, bo do szkoły, bo to potem jeden na drugi dom. Tak to potem położę, żeby się znowu czekolada na to nie kleiła. Tak więc zostawię tak. Dobra. Myślę, że wam się podobało i do następnego razu. Cześć!